Mano kolano, z tej strony Tomix. Będzie dzisiaj omawiany tutorial. Tutorial jest dla początkujących, tacy co dopiero weszli do gry i nie wiedzą zupełnie nic. Ci co już grają trochę w tą grę, nie potrzebują tego tutorialu. Więc jak potrzebujesz, no to możesz oglądać, nie zmuszam. Gdybyś zasubskrybował mnie lub dał lajka, albo napisał komentarz, byłbym wdzięczny. Wiedziałbym, w co mam grać, co lubicie, żebym grał. I jeżeli chodzi o subskrypcję i lajka, po prostu miło by mi było. A więc tak. Mamy tutaj od razu za nami, jak się zrespawnimy, mamy postacie. Różne postacie są za daną kwotę. Tu na przykład za pięć tysięcy gemów, tu za siedemnaście i pięćset, tutaj za dwanaście i pięćset, tutaj za dwadzieścia pięć i pięćset. No, jest, jest i drogo, i tanio. Najtańszy wam powiem, że chyba jest Saito, Gazo, Gazo i jest jeszcze jakiś? No nie, te dwa są najtańsze. A więc tak, no to są po prostu postacie. Jeżeli chodzi, mm, że nie będziecie wiedzieli, jaką jesteście postacią, tu możecie być napi-, na-, mieć napisane, na przykład Lufus. To ja, Lufus to jest ten. Ja mam takiego. Jak wcho-, wejdziemy sobie tutaj w mistrzostwa, ja mam przetłumaczone, więc jak ktoś nie będzie miał mistrzostwa, po prostu będzie miał takiego, taką głowę z włosami. Jeżeli tu wejdziemy, to tu mamy, to tu możemy zobaczyć, jaki mamy poziom i ile mamy postaci. Tutaj też również można zobaczyć, jaki mamy poziom. Ja na samym początku miałem Lofusa i może, można sobie kupić in, kolejną postać inną, więc ja kupiłem sobie Gazo. No, tak się nazywa. Mam na, go na dwudziestym ósmym poziomie. I tak, tu mamy pakiety. Tu mamy pakiet duchów za tysiąc kryształów takich innych. Tutaj pakiet mech, czyli w skrócie mechaniczny. I mamy za tysiąc zębatek. Nie wiem, gdzie zdobyć te zębatki i te zielone klejnoty. Ale gemy można, y, zyskać. Tutaj, tutaj można je kupić i, i przez granie można je zdobyć. To jest pakiet emot, emot, em, z emot, z em, no wiecie, o co mi chodzi, z emotkami.
Za cztery tysiące gemów. Tutaj lekki plecak. Ja mam przetłumaczone, więc to jest źle pewnie przetłumaczone, więc się tym nie przejmujcie. To jest za tysiąc gemów. Tu jest pakiet premium za czterdzieści robuxów. No, w każdej chyba grze da się znaleźć coś za robuxy, prawda? Tutaj mamy pakiet solowy za cztery tysiące gemów. Tutaj natomiast mamy pakiet tęczy za sześćdziesiąt gemów. Tutaj zaraz do tego przejdziemy, tylko pójdźmy na razie tu. Tutaj mamy różne rangi. Rangi. Mamy, no można powiedzieć, że rangi, ale tu są nazwy postaci, różne postaci. I na samej górze można przewijać, jakby ktoś nie wiedział, o, w każdym. I, na, i jest pokazane, kto z, ca z całej tej gry, kto grał albo gra, jaki ma najwyższy level. No, największe zwy, zwycięstw, zwycięstwa na ten weekend. No to widać. Tak? No i w każdym są różne wpisane liczby. I tak, jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, co jest tam, to napiszcie w komentarzach. Ok? Jak napiszecie w komentarzach, to będę wiedział, czy chcecie, czy nie. Tutaj można odebrać miecz, tylko trzeba robić zadania, które polecam robić, bo taki miecz jest mega ładny. No i tak, przejdźmy do lobby A F K. Jeżeli nie wchodzimy, nie chcemy grać i zostaniemy tu, to nas, to zostaniemy przeteleportowani do lobby, tam gdzie mamy wszystkie gry, wiecie gdzie. No i dlatego to jest nowa aktualizacja, no taka nie nowa, ale już trochę czasu temu, parę miesięcy. I to jest lobby A F K. Możemy zastosować aurę i aurę żniwa. Ale wejdziemy do lobby A F K, żeby wam pokazać, co tam jest. Więc poczekamy chwilę, aż nas, nas teleportuje. I tak. I co parę, i co piętnaście sekund, jak ten pasek się zapełni, dostajemy aurę. Tu mamy odkryte aury. Jeżeli chodzi, pewnie się zastanawiacie, o co z tym chodzi, to wygląda trochę jak mózg, wiem o tym, ale to są po prostu takie owoce. Więc tak, tu jest owoc szczęścia chyba dwa, nie pamiętam dokładnie, bo dawno nie wchodziłem do sklepu, do czego zaraz przejdziemy. Więc jak będziecie kupować te owoce w tym sklepie, to możecie dostać te takie procenty. Tu to trzeba mieć V I P a, premium w sensie.
Tu są szybsze nagrody, za, za które trzeba zapłacić, a tu mamy napisane, ile zdobędziemy klejnotów. I jeżeli chodzi, że boicie się, że i tak was wywali do lobby, to nie bójcie się, nie, nie rozłączę was. Możecie na godzinę nawet pójść gdzieś z włączonym komputerem, telefonem, laptopem lub innym urządzeniem i was nie wywali. Chyba że rozładuje wam się bateria, no to niestety, no tak już się nie da. No więc odkryte aury, na razie nic nie mam, nic nie, los-, nie wylosowało. I jak pasek się zapełni, mamy takie losowanie. Żaden, no to żaden, ale są też różne. Wiatr, elektronika i, i tak dalej. I teraz wyjdziemy i przejdziemy y, jeszcze do jednej rzeczy. No tak, do samej już gry. Prosto do samej gry. Wejdź do zony, aby zagrać. No to jest taka strefa. Jeżeli nie będziemy tu, nie przeleportuje nas do gry. Musimy być w tym takim jakby półkolu. No takim półkole. No. I teraz musimy chwilę poczekać, aż oni skończą grać, skończy się runda. I my będziemy wtedy, będziemy mogli wtedy zagrać. I właśnie tu wyświetla się, kto zwycięży, zwy-, zwyciężył. Tu mamy zagłosuj na następną mapę. Możemy, po kliknięciu możemy sobie wybrać, na którą mapę głosujemy. Takim, takim znaczkiem to jest, że zagłosowaliśmy na taką mapę. I gra polega głównie na, jak klikamy lewy przycisk myszy, to robimy coś takiego. I musimy, jak piłka będzie taka czerwona i będzie na nas lecieć, to musimy ją odbić. O, właśnie w ten sposób. I na przykład jak będzie takie czerwona piłka, jedna biała piłka i czerwona, to ta czerwona nie leci na was. To jest taka pomy-, zmyłka dla osoby, do, do której leci tak naprawdę ta piłka. I tutaj są różne supermoce, na przykład coś takiego oto, wyciągnij ramię, gu-, gumowy balon gumowy i szklana ściana. No tak przynajmniej czas haki, nie wiem co to jest, bo jeszcze nie mam dziewięćdziesiątego poziomu. Jak będę miał dziewięćdziesiąty, to wam pokażę. No i no ta gra tak naprawdę polega tylko na odbijaniu tej piłki. Więc zagramy sobie meczyk. Jeden. I wow, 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 zobaczcie, jak to leci szybko. No i na przykład jak na mnie leci piłka i kliknę wyciągnij ramię, to ta piłka automatycznie się ode mnie odepchnie i nie będzie na mnie lecieć, tylko na kogoś innego. Szklana ściana broni przed piłką.
A balon gumo, a gumowy balon gumowy, tak dziwnie naz- nazwany, po prostu chodzi w tym o to, że właśnie lecimy do góry tak jak ten ziomek. Więc pozwólcie, że zagramy sobie rundkę i wam pokażę, jak ta rozgrywka trwa. No i tak, odbijam piłeczkę. No i jak jest czerwona, to oznacza, że leci na mnie. Gdy będę stał bokiem i kliknę, to może polecieć na kogoś innego. Zobaczcie, widzicie? Może polecieć na kogoś innego. O, i teraz wybiłem, wyciągnij ramię piłeczkę. No i teraz muszę... Oj, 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 oj. No i tutaj już szybko ta piłeczka leci, nie? O Jezu, uhuhu. Jak szybko ona leci. No, strasznie szybko. No i zabiłem jednego gracza. I o Jezu, myślałem, że już na mnie leci, ale stres. Z tego jest naprawdę. No i tak, zostały chyba cztery osoby, z tego co mi się wydaje, tak, zostały cztery osoby. Jedna jest tam, druga tu, a trzecia tam, a ja jestem czwarty. No i po prostu odbijamy, no to ta gra jest nawet taka, powiedzmy, nic szczególnego w niej nie robimy. Tak naprawdę klikamy tylko lewy przycisk myszy. To jest gra dla fanów anime. Ja nie jestem osobiście fanem anime, ale jestem osobą, która lubi bitwy. I to jest coś właśnie w stylu tego. Więc piszcie w komentarzach, co byście chcieli jako kolejny content. O, no i kolejny. No, content na, na następny filmik. Raczej to będzie C S G O i chyba jeszcze dzisiaj ten filmik zrobię. I nie wiem, czy to będzie tutorial, czy nie tutorial, ale jeszcze się zastanowię. Bo tutoriala nie robiłem, ale grałem. Tak samo z piłką tą taką. Więc nie wiem, nie jestem pewny dokładnie, ale możliwe, że zrobię. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli. I może pewnie kiedyś ktoś się mnie zapyta, czemu te miniaturki są takie, takie albo brzydkie, albo ładne, albo skopiowane. Dla mnie miniaturki nie robi się łatwo i ja nie jestem po prostu w stanie, no wiecie, nie jestem jakiejś, jak, jakąś osobą dorosłą, tylko młodą osobą i jeszcze nie umiem tak programować, więc po prostu albo kopiuję, albo sam rysuję na Paincie.
Więc no, po prostu takie, takie miniaturki są. Więc no, możecie też powiedzieć, y, jaką byście chcieli inną grę, żebym nagrywał. Bo na razie nagrywam parę gier, nagrywałem. No, nagrywam, nagrywałem parę gry, parę tylko gier, więc możecie napisać też, jak, jakie, jaką byście chcieli grę. No i niestety mnie skonfrontowali. Czyli piłka tak naprawdę sama mnie zabiła. Miałem paręnaście żyć, ale piłka z tego powodu, że tak szybko leciała, no po prostu mnie uderzyła i stała się konfrontacja. A więc tak, żegnam was i mam nadzieję, że wam się podobało. Nara!